Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, Wy jesteście na kanale Ewokracja i w dzisiejszym vlogu opowiem Wam o mojej niezbyt przyjemnej sytuacji w prywatnej służbie zdrowia, która mnie spotkała kilka dni temu. Mianowicie, miałam mały wypadek, nie mówiłam o tym, bo nie chciałam nikogo martwić, zresztą nie miałam na to siły. Wypadł mi dysk, potocznie mówiąc. Byłam na wizycie u lekarza, ponieważ nie mogłam sama chodzić, towarzyszył mi mąż, był naprawdę prima sort. Może też dlatego, że byłam na mocnych lekach i cały świat wydawał mi się piękny. Było wszystko okej, naprawdę. I rentgen, i panie w recepcji, i lekarz, wszystko było na najwyższym poziomie. I z takim nastawieniem tydzień później e, przyszłam na rezonans magnetyczny. Już w momencie, kiedy zaczęłam się przebierać, musiałam wykazać się odrobiną cierpliwości, bo naprawdę nie chciałam robić scen, udawałam, że mnie to nie boli, tego nie widzę i to wcale nie jest złośliwe. Gdy się przebierałam, przyszła pani, która obsługiwała ten rezonans, podeszła do mnie na metr i zrobiła tak. Kilka razy, rozumiecie? Jak obczajamy kogoś, to robimy tak, wiecie, tak o, normalnie, a ona mega ostentacyjnie. I ja bym chciała przesadzać, ale nikt nigdy mnie tak nie obczaił. Ja wiem, Ewa, przesadzasz, nie? <laughs> Spojrzała się na ciebie. Nie, ona po prostu... I tu już wiedziałam, to był ten właśnie moment, to już wiedziałam, że to jest ten moment, że ta kobieta nie do końca jest przychylna grubaskom. Gdy weszłam dalej, była tam druga kobieta, która też obsługiwała ten rezonans. Zażartowałam sobie tak dla rozluźnienia atmosfery. Uuu, czy to rozsuwane łóżko pode mną się nie zarwie? Na co moja ulubiona już pani, no to łóżko jest teoretycznie do stu pięćdziesięciu kilo, ale i tak nie wiem, czy się pani zmieści. Rozumiecie? Okej. Położyłam się i trochę zaczęłam rzeczywiście panikować, czy ja wejdę do tej rury, bo już usłyszałam, że się nie zmieszczę. Na co pani dodała, no, yy, bo jak się pani nie zmieści, to pani sobie musi jechać gdzie indziej. Gdzieś, gdzie mają kilka centymetrów yy, szerszą maszynę. Mhm, okej, dobra, już wiem, że nie wiem, czy zmieszczę się w rezonans magnetyczny. Ym, no ale dobra, przejdźmy dalej. Pani była dosyć niemiła dla mnie, ale nie powiedziała w sumie nic takiego, wiecie, stricte, o co mogłabym zrobić jakieś wielkie, mm, wielką awanturę. Założyła mi słuchawki na uszy i ja sobie przypomniałam, że ja mam, już nie mam przez tą panią, miałam pięciomiesięczny kolczyk tutaj, który on już się zagoił. I odsunęłam tą słuchawkę i powiedziałam, przepraszam, ja zapomniałam, bo mam od niedawna kolczyk, może wyjmę. A pani mi przejechała Wyciągnęła prawie ten kolczyk, tylko on był mocno zakręcony e, tymi brudnymi słuchawami z ten i powiedziała, nie ma czasu. E, niech to już będzie, to jest na pewno jakaś stal albo coś, więc to nie szkodzi. Tak, no i ja z tym kolczykiem, słuchajcie, ja weszłam do tej tuby, zmieściłam się, zrobiłam to badanie, chociaż byłam cała roztrzęsiona, bo no, ro- byłam po prostu zdenerwowana. No i e, kiedy już wracałam do domu, wiecie, krew z ucha, e, ropa, stan zapalny, kolczyka już nie będzie. Po prostu pani miała małą cierpliwość do grubasków. Ja myślałam, że ta moja historia, wiecie, bo to było takie denerwujące i nikt mi w sumie nie powiedział, że jestem grubasem i żebym spierdzielała stamtąd i poszła sobie szukać jakiejś innej prywatnej służby zdrowia. I ja poskarżyłam się nieco po tym zdarzeniu, ponieważ bolało mnie ucho, byłam zła, było mi przykro, poskarżyłam się na Instagramie i dziewczyny mi napisały takie historie, że tak naprawdę ja to powinnam dziękować, że tam mnie nikt nie zwyzywał. Naprawdę. Jedna z Was wysłała mi wiadomość, w której napisała, że czekała dziewięć miesięcy na wykonanie rezonansu. Wcześniej upewniła się, chciała się upewnić, że no, te kolano, które miała mieć poddane badaniu, się zmieści. Na co pan sobie zrobił podśmiechujki podczas rozmowy do innego członka tej załogi medycznej, gdzie wszystko ta dziewczyna słyszała. Po czym dziewczyna przyszła na to badanie i co? Pan stwierdził, że ta e, noga się nie zmieści. I dziewczyna prosiła dziesięć minut, żeby spróbował. Oczywiście noga się zmieściła. Wiecie, ale to jest mega żenujące, kiedy nie... Ja rozumiem, że są ograniczenia, absolutnie to rozumiem, że to są sprzęty za chore pieniądze, za miliony złotych i one mają ograniczenia, tak? Ja to rozumiem, naprawdę to rozumiem, ale e, sama ta otoczka, ta opieka około <laughs> medyczna często wygląda tak, że mm, takie osoby jak ja w ogóle rezygnują z badań, z leczenia, wstydzą się pójść do lekarzy, e, wstydzą się leczyć, więc na przykład te hejty gdzieś się pojawiały, że otyłe osoby na przykład za pieniądze podatników non stop leczą swoje choroby, to jest bullshit. Dlaczego? No bo jak rozmawiam z moimi obserwatorkami czy widzkami, okazuje się, że dużo z nich w ogóle nie chodzi do lekarzy, bo się boi, bo jest w panice. Jedna z Was napisała do mnie po Instastory, że chyba zrezygnuje z rezonansu, na który jest właśnie zapisana i czeka, rozumiecie? Yy, bo się sobie zdała sprawę, że Boże, przecież ona też się może nie zmieści. Wiecie, dziewczyna rozmiar czterdzieści cztery, w panice i chce rezygnować z leczenia, z badań. To jest okropne. Okropną historię napisała do mnie yy, no jedna z Was, której ojciec zmarł, któremu nie wykonano wcześniej tomografii, bo lekarz stwierdził, że się nie zmieści. Ja rozumiem ograniczenia sprzętowe, ale kiedy ratujemy cudze życie i... <laughs> Nie, dla mnie to jest w ogóle niepojęte, przepraszam, nie chcę w ogóle o tym mówić, bo dla mnie to jest...
Nie. Czytając te wiadomości od Was, ja sobie zdaję sprawę, że ten mój um, przykry incydent w ogóle nie powinnam nazywać przykrym tak naprawdę. Po prostu był nieprzyjemny, ale naprawdę bardzo dużo poważnych problemów jest z powodu nie tego, że ktoś z Was jest otyły czy ma nadwagę, tylko z powodu tego, że osoba, która powinna pomagać, składała przysięgę Hipokratesa, jest po prostu cholernym fatfobem. Ja rozumiem, jeśli lekarz nasz jest, troszczy się o nas, no i zależy mu na naszym zdrowiu i nas kieruje w odpowiednie miejsca, nie wiem, psychodietetyk, dietetyk, żeby zanalizować, co się stało, gdzie jest przyczyna, bo otyłość jest chorobą, to się nie bierze z powietrza, bla, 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 wiadomo, ale często się tak nie dzieje. I dostałam też ostatnio wiadomość od dziewczyny, która była bardzo mm, ym, podekscytowana faktem ym, nie, nieinwazyjnego rozwiązania jako balonik w tabletce na żołądek. I mi go poradziła, bo sama będzie z tego korzystała. Ja mówiłam wielokrotnie, że mam zaburzenia odżywiania, mam kompulsywne napady, <laughs> bulimia od lat. I na przykład w moim przypadku takie rzeczy mogą spowodować dramatyczne skutki. O tym się w ogóle nie mówi. Lekarzom często <laughs> przestaje zależeć chyba na naszym zdrowiu, a zaczyna zależeć po prostu na naszym hajsie. I chciałabym podjąć ten temat konkretniej, bo dzisiaj to wiecie, taka luźna sobotnia pogadanka, ale wydaje mi się, że ten temat zasługuje na szczególną uwagę i z chęcią zaprosiłabym gościa godnego <laughs> uwagi i w temacie. I jeśli miałyście przykre historie, a wiem, że tak było, bo wielokrotnie pisałyście mi w komentarzach i w wiadomościach i w mailach o naprawdę strasznych historiach. Słuchajcie, na hello ewokracja małpa gmail kropka com zapraszam wszystkie i wszystkich z Was, którzy mieli takie sytuacje. Rozprawmy się z tym. Okej, nasza waga, nasz problem, ale niezależnie od tego, jaki rozmiar nosimy, zasługujemy na godne traktowanie, na leczenie, na to, by lekarze traktowali nas normalnie i byśmy mogli korzystać właśnie z usług medycznych, za które płacimy, nie tylko właśnie składkami, ale również prywatnie. To się nie dzieje, z tym jest problem, więc czekam na Wasze maile. Postaram się z tym coś zrobić, nie tylko dlatego, że temat mnie dotyczy, ale zaczyna się robić nieco niebezpiecznie, zwłaszcza że czytam Wasze wiadomości i widzę, że niektóre z Was miały e, takie komplikacje przez działania nieodpowiednich ludzi, że skończyło się to naprawdę niedobrze dla Waszego zdrowia, a tak być nie powinno. Czekam na Wasze maile, na Wasze komentarze, będzie miło, jak zasubskrybujecie kanał. Mam jeszcze bardzo ważne info. W środę długo e, przeze mnie mm, przygotowywany lookbook tylko i wyłącznie z polskimi sklepami i producentami. E, będzie się działo, będzie bielizna, będą torebki, będą ubrania. Warto czekać. A za dwa tygodnie setny środowy odcinek i szykuję coś mega specjalnego dla Was, dlatego by Was to nie ominęło, koniecznie zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. Wtedy ja się przypomnę o nowym odcinku.